Dzień dobry YouTube. Może się tak zdarzyć, że odwiedzą Was żyjątka, tak zwane gryzonie, w efekcie czego nie dość, że będziecie musieli w nocy słuchać, jak one sobie tutaj w tym, w tym Waszym domu, w przegrodach grasują, to dodatkowo jeszcze one pozostawiają tego typu historie po sobie. Bytność takich, takich organizmów, <laughs> gryzoni, no może też nieść ze sobą różnego, pojawienie się różnego rodzaju dolegliwości zdrowotnych, więc dobrze by było, aby takich historii no, unikać. Co, które tutaj, co, co mnie czeka, to usunięcie tych wszystkich odchodów, zlokalizowanie miejsc, w których te gryzonie się tutaj, przez które te gryzonie się tutaj dostają, jak również naprawienie termoizolacji i paroizolacji, ponieważ jak tutaj widzicie, pojawiły się nieszczelności. One są skutkiem, efektem późniejszym tego, że powstają straty cieplne, jeśli chodzi o taki, taki budynek. Te wszystkie nieszczelności, powietrze napływa, migruje i ciepło po prostu ucieka. Także tutaj taki zwiastun tego, co będę w najbliższych dniach robił. Trzeba będzie tutaj po prostu sukcesywnie rozbierać tę ściankę kolankową i dosłownie metr po metrze wykonać naprawę tej termoizolacji i paroizolacji tutaj w tej części okapowej budynku. Także to na razie jest tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.